Witam. Ała! Dzień dobry. Dzisiaj mamy prawdopodobnie ostatniego rowerowego vloga w tym roku, bo jak widać, no jest no i jeszcze trochę śniegu. No i w zasadzie najprawdopodobniej pojedziemy tylko do sklepu, ja pewnie potem jeszcze sobie gdzieś pojeżdżę i ponagrywam. Ale dobra, w sumie zobaczycie w intro. O! O! O. Dobra. Co za chłop wywalił mnie. Będzie wjeżdżał na lód rowerem. Ale. Okej, idą do nas. <laughs> Oni chyba nie wiedzą, nie, oni chyba nie wiedzą, że ja nagrywam. <laughs> Oni chyba nie wiedzą, że ja nagrywam. <laughs> Nie, chłop. Idę zrobić drifta. Znaczy drifta. Drifta chcesz, żebym?
Dawaj chodnik cele.
Dobra, jedziemy przez chodnik.
Nagrywaj to.
Nagrywam. To ty jedź pierwszy.
Myślałem, że to opona.
Poczekaj. Już można jechać? Dobra. <laughs> Dawaj, jedziesz. O kurde, kostki mam gołe. Dobra, trudno. O! O! <laughs> O chłopie! Jak widzieliście, trzeba uważać na lodzie. Małe, małe zahamowanie i od razu się ślizgasz. O kurde! <laughs>
O kurde. Co je? Tak.
Las.
Wejdźcie na mojego Instagrama, dobrze? Mam.
Tutaj macie znowu na ekranie pokazane teraz. Jestem ciekawy, jaki dźwięk tym razem dodałem. Ale dobra. Już jedziemy. O kurde, dobra, za ciężkie przerzutki. Ała! A! Widzę, że dzisiaj trzeba będzie dużo nagrywać, bo ten lód... Ała, tak mi teraz kolano boli. Na jakiś kamyczek spadłem śmieszny. Ała. Dobra. O. No dawaj. Troszkę w dół. Dajmy. Okej. Ło. Ło. Kurde. Oj, oj. Ło. O. Dobra, dawaj, jedziesz.
Ła. Wow. Ale było mocno, mocno.
No.
Netto.
<laughs> Tak, letko. <laughs> Co to było?
Widziałeś to?
Tak. No tutaj sobie na bandach nie pojeździmy.
To powiedział, że nie.
Nie, no nie. <laughs> Co za chłop?
Jadymy, jadymy.
Dobra, tutaj lodu chyba nie ma. Dawaj szybciej.
To się wyhamowanie, bo tam są seniorze, uważaj. Tylko drogery.
Co?
Tutaj.
Gdzie?
Muszę wyjść na chwilę.
No dobra. Jakby przejeżdżałem obok tego parku linowego wiele razy już, ale nigdy nie zauważyłem tego, że tutaj na środku przejścia jest stół. Zrobiłem teraz zbliżenie. Czemu tutaj na środku przejścia jest stół? Kto to wymyślił? Ogółem to tutaj są takie schody i spróbuję to zdropować, bo widzę, że nikogo nie ma. Więc będzie spoko. Dobra. Stąd będzie git. Rozpęd. O. No i git. Janko już przy kasie. Zaraz wróć. W ogóle póki Janek jeszcze nie wyszedł, pokażę wam coś. On ma zepsutą linkę od przednich przerzutek. Patrzcie, jak on to pięknie zamontował. Pięknie. Janko już skończył zakupy w drogerii, kupił sobie chusteczki, to teraz jedziemy do Netto. W ogóle to jak mówiłem, że to będzie koniec rowerowych vlogów w tym roku. No to to nie oznacza, że będzie ogólnie koniec vlogów. Będzie jeszcze zjazdy na stoku narciarskim, bo na nartach też w miarę tam potrafimy jeździć. Może to nie będą jakieś super filmy, bo nie jesteśmy jakoś super zaawansowani, ale
Ej.
okej, idą do nas. <laughs> Oni chyba nie wiedzą, nie, oni chyba nie wiedzą, że ja nagrywam. <laughs> Oni chyba nie wiedzą, że ja nagrywam. <laughs> Nie, chłopie. Wiem! No dawaj robimy dropa schodów. Dropa schodów? Zdanie nie ma sensu. Tylko żeby tam nie stali.
Byś mi stanął na kole. To ja mam ostatnio podobnie trochę. Dobra, widzimy się już. <laughs> Dobrze, że to nagrałem. Że widzimy się już w netto. <laughs> Się poślizgnąłem. Ty, pokażmy grusz widzom. Chyba nie ma gruszy.
Są małe grusze. O, jakie...
Nie ma gruszy.
A śmierdzi.
Ogólnie chodzi o to, że Janko raz kupił tutaj w netto i mi pokazał taką podłużną gruszę.
Dobry. O, pokażę ci tą zupkę.
Jaką zupkę?
Tą, co ja wtedy mi krew z nosa przez nią leciała.
Miałeś tak?
No przecież ci mówiłem. Dobra, patrz, to jest. Tak, to jest to. Co za debil. Muszę kupić rękaw do pieczenia.
Smakowita. Aha.
O!
Ekipa, o, ekipa.
Dobra, dość.
<laughs> Może pićko jakieś.
Ja sobie pićko kupię w Lewku.
To my jeszcze do Lewka jedziemy?
No, do kościoła.
Babka dolkowa.
Formuł. Weź sobie z lodówki.
No to idę wziąć do lodówy. Coś bierzesz czy nie?
Nie, ja sobie wezmę w Lewiatanie.
Czekaj, ja coś sobie słodkiego jeszcze wszamam. Mam ochotę na Twixa. Dajcie mi Twixa. Macie Twixa? O, krakowska sucha. Pasuje do słodkiego. Zostaw mnie. Chyba wezmę to. Umrzyj.
Już, kochana. U was trochę mniej śniegu jak tu, nie? Byłam przedwczoraj, jechałam i mówię, matka, jak oni mają dobrze, ja się chyba muszę przeprowadzić, wiesz? Bo Dzięki wielkie, kochany, dobrego dnia.
6 zł 36 groszy.
A, 38 groszy chyba zabrakło. Janko, masz jakieś grosze?
A ile ci brakuje?
38. Dziękuję.
Smacznego, tak?
Dziękuję.
Pasuje?
Dziękuję bardzo. Ale chłop. Normalnie gościu mi dołożył 38 groszy. Dziękuję bardzo.
Mi się zdawało, czy on ci dał?
Dołożył mi chłopie 38 groszy.
O kurde. Wacław.
<laughs> Tak. Wspieramy cię, Janek. Wow! Siu! No, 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 no. <laughs> Inshallah. <laughs> Siu. Lewiatan. Twój dobry sąsiad. <laughs> Dzień dobry.
Inshallah.
A w sumie nie mam kasy, po co ja tu wszedłem?
Lewiatanki. Marka numer.
Lewiatanki. Masz, kup se lewiatanka.
Czekaj.
Ale sztuczka.
Tata.
15 zł, ty no.
Ej, czekaj, czekaj.
4 razy taniej niż te. Świeżaki czy jak one były?
Tata, na co wydałeś 14,99? Ja. No co? <laughs> Ale suchar, śmieszne.
No, dobra. Co za chłop wywalił mnie. <laughs> Za kask mnie złapał, jak szedłem. Co za typ. Co chcesz? Moje mam uszy.
Czemu masz odbyt?
<laughs> Tak.
Czego Max?
Idioto.
Ra, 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 ra.
Nie rób tak. <laughs> Wjechałem w ścianę.
Wait for me.
Dobra, zaraz będzie taki długi podjazd. W sensie tam ta droga, którą przejechaliśmy, tam wrócimy. I widzimy się po prostu już na górze. Koparka tu przejeżdżała, to musieliśmy tutaj uciec. Bo by się nie zmieściła na pewno. <laughs> Szkoda, że nie nagrałem tej akcji. Czemu psy szczekają? Tak bez powodu. Psy! O! O! Tu się dziwnie jedzie. Okej, w końcu się udało nie wywalić.
Dobra, to chodź.
<laughs> Nie włączyłem nagrywania, ale teraz była zdecydowanie najgorsza gleba.
Witek będzie wjeżdżał na lód rowerem.
Widzisz? Widzisz? Nie mogę włączyć nagrywania, dobra. Trudno. <laughs> Oła.
A czy ty przypadkiem się nie wywaliłeś specjalnie?
Nie. Pomóż. O nie, to jest woda!